Miga plecze.
Ej, nowa nazwa, możemy cię upiec?
No. Tak.
Dobra, mamy tropiki, więc mamy przerąbane, widzowie.
Cartoon Airlines.
O, patrzcie, walizka! Patrzcie na tym ptączu!
O, widzę!
Może się do niej dostanę.
Tam jest Cartoon Airlines V2!
Możemy się do niej dostać. Dzień dobry, widzowie, dzisiaj robimy powrót do pika.
Dzień dobry widzowie, widzowie, widzowie!
Powrót do pika. I robimy takiego basic runa. No a ten się nie odzywa oczywiście, no bo on jest gunerem, no.
No.
Widzowie, patrzcie! Ej, nowa nazwa. Widzowie, patrzcie, co się stanie, jak podpalicie flarę. Ogólnie flara będzie bardzo fajna i będzie coś się takiego stanie. Patrzcie, coś się stanie. Patrzcie.
Miałem laga!
Były trzy.
Co?
Co?
Według mnie było ich 6 albo 7.
Jedną rozwaliłem.
Nie, dobra. To nie jest śmieszne.
A w ogóle ciebie już nic nie jest śmieszne.
Uj, mieszanka!
Ej. Ej, chcesz? Dzięki.
No, nazwa chce.
Ja też zjem. Ej, bo ja go nakarmiłem.
A ja też sobie zjem.
Ja chcę! No ja chcę!
Mniam.
<laughs>
No to chodź po kokosa spokojnie.
O ty chuju.
No chodźcie po kokosy! 0%.
To jest bardziej.
Dobra, spierdziłem. Co? Ej, dobra, dobra, dobra.
Send this video to another.
Epstein, fuck.
Dobra, nienawidzę was we dwóch.
Tu, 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 tu.
Ej, zjedzmy go, ej, zjedzmy go. Ej, zepchnij go.
Poczekaj, zrzucimy go. Poczekaj, poczekaj, i do szamba. Nie, nie, nie. Spadłem tam. Dawaj, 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 i do szamba. I? O! No jakoś i do szamba!
Uciekaj, uciekaj.
Uciekam. Tutaj nie można pójść na ZW.
Brat spadł.
I on tak zginie.
A jak? Lecimy.
Tam się. No.
Lecimy!
Ale ty chcesz to kanonem trafić perfekcyjnie na most? Nie, ja się nie piszę na twoje Airlines.
<laughs> To jest odcinek for fun, przypominam. Dobra, tutaj postawiam.
Dobra, ja też!
Lecimy.
Lecimy! Cartoon Airlines, poczekaj!
A, który z tych
I...
Strzelaj! Strzelaj!
Lecimy Cartoon Airlines!
Big Box! Cartoon Airlines.
Cartoon Airlines!
O kuźwa. Oj, co jest?
Nie, dobra, ty jesteś Bogiem.
Ale... No ale wiesz, że ty...
Problem, no to nie problem.
Ale ja jestem Albertem Epsteinem.
A! Tak!
Jestem Albertem Epsteinem.
Albert Epstein!
Dobra, uciekamy.
<laughs> Albert Epstein! Nowa nazwa, wierzymy w ciebie!
Ale ja idealnie trafiłam na ten most, chłopie.
No dosłownie. Cartoon Airlines!
No Cartoon Airlines. Dawaj! Co to dwa? Dobra, idziemy bez niego.
Aha, widziałeś, ta jedna noga mu tam jest.
Dobra, łapiemy cię jak coś. O kurde.
O, <laughs> ale
No to
No
dostał, ale
nieźle.
nie, ale ja mam niefarta.
rąbnął.
Zginąłem.
A.
Serio?
No, zemdlał. No to idziemy bez niego. Co? Ja nie chcę...
Ale rąbnął.
Bo ja nie chcę schodzić, bo to był jeden z lepszych tych wystrzeleń.
Kanonów, no. No i to też...
Dobra, przynajmniej możemy go odrodzić.
Ale nie, ja to zauważyłem, ja dwa razy się rąbnąłem i to trzeba było S. Żeby tak w tył się ten, i to tak leciało do góry i ja jeszcze skoczyłem.
Zresztą ja i tak go nie widzę, więc nawet jakbyśmy cię...
Ale to było takie piękne, jak to, jakby śmieszne, jak ty tak rąbnąłeś tak łbem, tym gigantycznym czołem.
No. Ej, w sumie dobrze, że mam tego grzybka na głowie.
No.
Dobra, dla nowej nazwy.
No bo ty masz amortyzację.
Zazburskiego.
<laughs> Z Ej, dobra, gdzie my mamy iść?
Zagunerskiego. Wiem! Posłuchaj się... Posłuchaj się Jeffrey'a Epsteina.
Dobra, słucham się go.
Nie dojdziesz tam.
No ale za to mam to. Ale się nie podzielimy tym.
O.
Ja poliżę trochę i teraz ty poliż trochę.
Kto ma więcej stanu?
Teraz mam podzieloną moce.
Dobra.
Nie zadziałało.
Kurde. To wiesz, co musimy zrobić? Musimy znaleźć drogę!
No. Nie no, ale Cartoon Airlines było dobra.
No.
Nie ma drogi! Co my teraz zrobimy?
Zamknij się! Ha!
Może z boku?
No nie.
Żółta chrupojagoda!
Nazwałeś kartą.
Żółta chrupojagoda! Po dwie.
Kolejna żółta.
Sam, wszyscy.
Ej, to! This is it!
Dobrze! No ale nowa nazwa to nie moja wina, że Cartoon Airlines na tobie nie zadziałało.
Dobrze! No dosłownie. No i nie dostałeś amortyzacji.
Zostawiam jednogłośną opinię.
Dosłownie to dlatego, że ty masz odkryte czoło, a na przykład Cartoon ma grzywkę.
Ja mam zakryte czoło!
No. A jaką ty miałeś czapkę?
No chodź tutaj, to jest droga, bardzo dobra.
Bo ja pamiętam, że miałeś tego tą pamiętanka.
Dobra, ale to jest Cartoon Airlines, i jednocześnie
Jakby za te dwa listy. A nie, ty miałeś te kwiatki, no.
grupa wycieczkowa. Grupa, która organizuje wycieczki.
No dosłownie.
No bo patrz, widzisz, to jest...
Nie płacimy rodzicom za straty.
Ej, ale wiesz, czemu nowa nazwa nie miałeś? Nie, zginąłeś? Dlatego, że nie miałeś ubezpieczenia od Cartoon Airlines.
<laughs> No tak.
Ubezpieczenie za VAT, coś tam kupsko, kupsko, kupsko. Dobra, spokojnie, spasiony Hipcio nas uratuje.
No.
Okej, gunning for the Boris, only for the Boris.
Nie. Czemu teraz? Why now?
Only now.
Only now, at Cartoon Airlines.
Nowa nazwa! Nowa nazwa! Nowa nazwa! Nowa nazwa! Ej, podziel się! Podziel się!
No spokojnie. Jedno dla mnie, jedno dla ciebie. To są cztery, to dwie dla ciebie i dwie dla mnie.
Uuu,
Wish I wish I you.
Co to było?
Ta mieszanka. Byłem bardzo głodny, przepraszam.
Mam to w dupie, stary, dupie! Widzisz, nowa nazwa? Nie było aż tak źle. Wiesz, przechodzimy biom. Widzisz?
No właśnie.
Ale jak będzie teraz jak będą teraz tropiki, to masz przejeba. O, szybko! Ej, poczekaj!
Wyżygasz tą nową nazwę.
Poczekaj!
Co, ja sobie puściłem jeszcze raz nagranie, tam powiedziałem.
A gdzie to było? Jakby w jakim miejscu?
No, 12 minuta, znaczy 12, 11 minuta.
Dobra, postaram się to znaleźć. Ale czyje to było imię?
Moje!
O, zajebiście!
Ale akurat to było możliwe.
Borys!
Patrzcie!
Ja się...
No Borys.
Uuu!
Dobra, nie, no Borys mówi szczerze.
In this video.
Ej, nowa nazwa, możemy cię
Miga plecze.
No.
upiec?
Tak.
Dobra, mamy tropiki, więc mamy przerąbane, widzowie.
Cartoon Airlines.
O, patrzcie, walizka! Patrzcie na tym pnączu!
O, widzę!
Może się do niej dostanę.
Tam jest Cartoon Airlines V2!
Możemy się do niej dostać. <laughs> Brofix is in the Cartoon Airlines.
Loser! Loser! Rowing is cartoon.
Ale dosłownie nie dostałem żadnego damage'a.
Mam to w dupie.
Ty w dupie to masz wszystko. Nawet swojego.
No akurat prawda. Znaczy swojego to akurat nie mam, bo nie jestem gejem.
No właśnie.
Właśnie. Dobrze mówisz, ej, nowa nazwa. Wszyscy salut! Chuj!
Oj!
Salut na dobrą wyprawę.
Salut! Salut! Salut!
Ej, patrzcie! Mamy tutaj technikę!
Chodźcie na kokoski!
Mamy technikę gunowania, która jest bardzo dobra. Patrzcie, najpierw bierzecie tego bing bonga i patrzcie.
O!
A później co?
Chodźcie.
Nie.
O, pnącze, które prowadzi donikąd.
Babcia, które prowadzi do Rzymu.
Każdy po dwóch kokosach. Jakby każdy po dwóch kawałkach kokosa.
Każdy po 6 albo 7 kawałkach kokosa.
Shut the fuck up, you stop it! God, fuck you, shut the fuck up!
Nie!
Shut the fuck up, Nightmare Freddy, you fuck shit, you, what the fuck do you mean, what the fucking shit?
Idę po mojego kokosa.
You need to fuck the shit.
I czemu mam jednego FPS-a? Mnie to nie obchodzi.
You need to shut the fuck the shit of motherfucker.
Idę po kokosa.
Nigga, fuck you. Fuck you. You need to shut the fuck up, really.
Dlatego, że nie ma nietoperzy. Musiałem się poświęcić.
Really, you need to shut the fuck up. And okay, now I will end and jeszcze. I do drugiego. I do drugiego.
Burn him! Ej, czy różowy banano banana jest banana?
One są najlepsze. One ci dają plus nieskończoność staminy.
Nie, tak mi się wydaje, że one są złe.
Nie, ale nie, one są dobre.
One są dobre!
Nie! Pamiętam, że brązowe, <laughs> niebieskie i żółte są dobre.
Nie, brązowe są właśnie złe.
Nie! Słyszałeś, on powiedział, brązowe jest najgorsze. <laughs>
Dobra, ty powiedziałeś, nie umyłem uszu od 15 lat, dlatego się tego nie wstydzę.
No to na pewno.
Powiedziałem, że brązowy jest trujący.
Jak to brązowy jest gunujący.
Tak, to jest złe. <laughs> No to prawda.
Chodźcie, tędy przeskakujecie, a nie gunujecie.
No właśnie.
Patrzcie!
Nie ma Piotr, nowa nazwa.
Jak wejść na to chłopsko? Najpierw... Aaaa! Najpierw bierzecie to pnącze.
Ja bym pewnie wchodził. Uuu. I schodzimy na bok. No, no, kalabuk.
Kola, babka, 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 żuju chipsy zumier. Kola, babka, babka.
No chodź do nas.
Spierdzielaj!
Ale on jest unitem. Ile różowych bananów? Ile muszę zjeść? Będę świecił na różowo.
Patrzcie, jestem pierwszy, ty wychuje,
No.
I to moje świecę na różowo.
ha! O, patrzcie, ja to stoję!
Nie, radioaktywny pączek! Daj.
O, dobry! O, chce ktoś?
Daj go. No, mówiłem, mówiłem.
Nie. Banan.
O, bing bongi słyszę!
Bing, bang, bing, bang, bing, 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 bing.
Jeden banan.
O!
Różowy.
O, anti...
O, daj mi do plecaka, włóż mi, włóż mi!
Bij!
A one nie trują.
No dobra, włożę ci, włożę ci.
Bierz to, bierz to.
No daj. No daj.
One są bardzo dobre.
Włożę ci, włożę ci. No daj, włożę ci.
A to użyjemy teraz!
Dobra, i to... Te.
Pomoc.
O!
Co to za anomalia?
Patrz!
Poczekaj, poczekaj.
Patrz!
Dobra, te różowe banany nie są trujące.
Ale wyrasta! Jest na powietrzu teraz!
Ej, co jest?
<laughs>
Pomocy!
A on tam ginie!
Ej, gdzie wy jesteście?
Ej, patrz!
No patrz, my
Ale te banany różowe
PO!
robiliśmy
Ej, patrz!
są takie nietrujące.
eksperymenty!
To jest Cartoon Airlines!
Robiliśmy eksperymenty!
To się nazywa...
<laughs>
Dzikie eksperymenty. Ej, bierzcie hubę bubę ktoś.
Ej, no chodźcie ten, rozwalmy to, żebyśmy mieli...
Ale nie, no bo ja...
Dobra, poczekajcie.
Dobra, ja i tak mam loła, ja to zrobię.
Mission Possible! Nie, spokojnie, a go.
Ojejku! Pagłosiu!
Nie, Miodek.
A daj mi trochę miodku.
One for me.
A ja też chcę miodku. O jeden. Bo ty jesteś gejem.
Dla każdego po jednym.
O, mega.
Nowa nazwa, oddawaj miodka.
Patrzcie, on mnie... Zostaw mnie! Ty chuju!
Muszę wziąć to wszystko.
Było po jednym dla każdego, nowa nazwa.
O, patrzcie, bananki!
Ale ja jestem klientem premium.
Oddawaj miodka. No, nie jesteś klientem premium.
Chce ktoś skórkę? O, nikt nie chce.
Jestem, ale ja po zjedzeniu bardzo dużej ilości żółtych bananów dostałem taki efekt o nazwie zatrucia. Znaczy różowych, bo jestem daltonikiem.
No. No.
Nie! Salut?
Zjedzmy wszystkie banany.
No, nie mogę ja zjeść!
Banan. Banan. Banany są pyszne.
O, daj mi skórki.
Bierz, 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 szybko!
Dasz mi skórkę? No, nie ma skórki.
O!
Bierz skórkę, bierz skórkę.
No, ej, zjedz to, ale ja nie mam nic samoobroną.
Jej! Udało się, obudziłem się.
Dobra. Ej, nowa nazwa, cześć!
Cześć, nowa nazwa!
To kur... Uuu! Patrzcie, widzowie!
Dobra!
Patrzcie!
Jesteśmy pijani!
Patrzcie, jak fajnie! Uuu!
Uuu!
Nie, szczerze?
Szczerze mega mocno.
Nie, zaraz nie będę z wami nagrała tego odcinka, bo wy się tak drzecie.
Nie! Ale to...
No ale co? Natural selection, friend.
Ale...
Dobra, nie, ja muszę ustawić limiter na kartony.
Ej, pan Sushi, patrz, patrz, patrz! Pan Sushi!
No.
No co?
O kuźwa! <laughs> O, siema!
Uuu,
Kurde! O, tak! Ja chcę, przetestuj na mnie! Ulecz mnie! Ulecz mnie!
uleczę cię!
No, czemu nie mogę się...
No.
Pode mną? No, No dobra. Let's go!
Ui!
Aaaa!
Nowa nazwa zgunowała!
Aaaa! Braciszek się poślizgnął.
Dobra.
Dobra! A chuj, przygodą! Ej, no ej, oddaj to, oddaj to, oddaj to.
Chuj, przygoda.
No serio. A chuj, przygoda!
Nie! Jak ty jesteś taki?
Dobra, niech to nowa nazwa będzie miał. Ale bądź ostro.
No ale bo ja zjadłem bardzo dużo takich dziwnych bananów z takim białym sosikiem.
Ej, mogę łyka, nowa nazwa, mogę łyka.
Tak możesz, łyka.
Mogę dyka. No weź.
Tak możesz, dyka.
No weź mi nie zabieraj
No, Jezu.
Patrzcie na to.
rzeczy.
Nie, ty jesteś takim trolem.
Każdy dostanie dyka.
No.
No, ty jesteś chujem. <laughs>
<laughs> O kurde, ale mocne.
<laughs> No.
No, ty jesteś gejem.
Dosłownie, ty jesteś takim trolem. Nie no!
No, ale mnie wystrzeliło!
Ty chuju jebany.
I the master!
Ale jak stracę, jak stracę.
Ale nie...
Za to, że straciłeś to... O, sam się poślizgnął! Ale upokorzenie!
A chuj, przygoda!
Growing system.
Ale...
Ej, masz skórkę! Kartun! Skórka!
Ale chuj!
Poleciał!
Ale chuj! I do chuja.
<laughs> Przygoda.
Rebron, ej!
Ej, bierz to, bierz to, bierz to, bierz to.
Biorę towar. Czekaj, no, weź towar, weź towar, weź towar.
Czekajcie na mnie!
No i postaw to. Niespodzianka pewnie. Ej, mam kolejną.
O, niespodzianka! Gdzie on jest?
Nie! Nie!
Nie!
Nie!
Nie!
Ale chuj! Dawaj panacea.
Umarł! Co ci potrzeba, mały?
Daj!
Ja zginę!
Daj latarnię, bo zginiemy wszyscy.
No ile on waży? No chodź szybko!
Przytulmy się. Chodź, nowa nazwa. O, cześć!
No, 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 Borys!
O, cześć! Ej, pójdź do tyłu.
Nie masz medkita? Daj medkita.
Nie mam medkita.
Nie mamy medkita.
Ja już go użyłem, hopie, ja spadłem 3 razy.
Dosłownie. Nie ma medkitów.
Nie wiem, o co ci pierdzieli.
To ja się oblażam i wychodzę.
Aaaa!
Zostawiłeś pułapkę? O nie, nie zostawiłeś. A przyjazna niespodzianka.
Chyba musimy zawrócić tego chuja.
Niespodzianka. Chodźcie tędy, no, bo musimy przejść.
Wow, bomba klatka!
Powiem wam tylko.
O kuźwa. No to zajebiście. No to chuj.
Uuu! <laughs> A chuj przygoda.
Ej, nie możesz się tak wyrażać, bo za chwilę pójdziesz do piekła.
Poczekaj!
O, fasolka!
I jopa! Puu!
Ej, ja zginę!
A!
Ej, pomóż! Ej, na serio, pomóż!
O!
Ej, latern! Latern! Uff.
No spokojnie, I got you.
Ej, dobre, to było pyszne.
No, to było pyszne. Ile?
Jeszcze chwilka i tyle. Proszę, noc, kończ się, noc!
A już skończyła się.
Ojż. O, oj! No, memendry!
<laughs> Zda.
Weź mi powiedz, żeby wbił. O, czemu on wyszedł?
<laughs>
Shio kapi be bu, shio kapi be bu, shio kapi be bu, shio kapi be. No ale teraz bez niego nie ma bejtowania.
No właśnie.
Aaaa!
Widzowie, zostawcie suba, jak powinniśmy sekretnie zbejtować nową nazwę w następnym odcinku.
Ale on sam chciał dosłownie zacząć odcinek.
No właśnie. My chcieliśmy to dla fanu.
O, chodź!
Ahoj, przygoda!
No on dosłownie zginął bez jakichś powodów. No to jest słabe.
No to trochę. Browsing Cartoon Airlines is safe.
No ale ten odcinek to jest taki clip farm.
No taki clip farm.
O kurde.
Ale clip farm!
Aaaa!
Cliffarm. Farm!
O kurde, no to super.
Dobra, czekaj. Musisz mnie złapać za dupę.
Dziękuję, bracie! A teraz masz okrzyk godowy.
O, dobra. Prawie zginąłem.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj. Prawie zginąłem.
U, dodatkowa stamina.
Narkotyki, narkotyki, proszę, narkotyki, narkotyki.
Ej, wiesz co? Możemy tędy przejść.
Uuu, widzisz to? To jest bardzo bezpieczne.
<laughs>
Au!
Au! O chuj! O chuj, przygodą!
Przeszedłem!
Łap! Łap! Let's go!
Jesteśmy!
Ej, bo ja zginę. A ja zginę. Ja zginę.
A ja żyję.
O kurde. Nie!
Kto otwiera?
Ej, ginę! Aaaa! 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 Żyję! Żyję! Aaaa! Żyję! Żyję!
Boom!
Dwa medkity wyleciały. O chuj.
Ała! Boom! Żyję! No! Ech. Dalej żyję. Dalej żyję.
Ej, czemu ja nie żyję? <laughs> O kurde.
Narkotyki! Narkotyki!
Teraz skacz!
Narkotyki! Narkotyki! Narkotyki!
What the fuck?
Dobra, widzowie, miejmy nadzieję, że...
Ej, widzowie, a ja nie wiem jak my... Widzowie, nie wiem jak my spadliśmy.
No dosłownie.
To byliśmy tak blisko.
Boże, ja z tego dostałem puszkę Pandory i tak do ciebie poleciałem. No. No widzowie, już chyba kończymy odcinek, bo mi się nie chce robić drugiego rana.
Ej, wiesz co jest śmieszne? Nie, patrz, możemy... A nie, żartuję, żartuję. Będziemy kończyć to.
Miejmy nadzieję, że wam się spodobał fan odcinek z trollowaniem.
Ej, zrób mi zdjęcie na chwilę, ale... No tak.
Uuu, zrobię, zrobię, zrobię.
I w ogóle...
Uuu, Cartoon Airlines.
I w ogóle widzowie... A tak całego mnie, tak to całego.
No zrobiłem, no całego.
No dobrze. Widzowie, dzisiaj będzie koniec. Nowa nazwa został Balkan Rage'a.
Naszego odcinka.
I będziemy dzisiaj...
Ona oczywiście się zrage'owała.
What the fuck just happened to my fucking arm? What the hell? Dobrze, widzowie. Więc na dzisiaj to będzie tyle. Zostawcie suba. Zostawcie lajka. Wbijcie na Discorda. Piszcie pytania do Q&A. I tyle.